Siemanko, dzisiaj króciutki odcinek, ale budzący wiele kontrowersji. Jak wiecie, od sklepu Alweld podczas zakupu sprzętu spawalniczego dostaliśmy w gratisie klucz udarowy, klucz pneumatyczny, który przypomniał mi, że już od dawna mam planowany test związany z doborem kompresora do właśnie klucza pneumatycznego. Od lat na forach internetowych wypowiadają się specjaliści, że do klucza pneumatycznego to tylko duży kompresor, minimum pięćdziesiąt litrów. No i tu macie moją pięćdziesiątkę, ale też pokażę Wam mój malutki kompresorek ośmiolitrowy. Jak przeszukacie internet, znajdziecie mnóstwo opinii, że kompresor dwadzieścia pięć litrów do klucza udarowego to jest za mało. Niestety nikt dokładnie nie tłumaczy, jakie zjawisko fizyczne ma sprawić to, że ten klucz udarowy będzie źle działał na takim małym kompresorze. Okej, ja rozumiem, że klucz pneumatyczny ma jakieś zapotrzebowanie na ilość powietrza i mały kompresor ma małą wydajność na wyjściu. No i faktycznie, jeżeli mamy zamiar pracować tym kluczem osiem godzin dziennie, no to nie nadaje się taki malutki kompresorek, ale dużo ludzi pyta o zastosowanie stricte domowe, nawet nie takie amatorskie jak w moim wypadku, że tego kompresora trzeba często używać z różnymi narzędziami pneumatycznymi. Ale właśnie chodzi o takie najbardziej przyziemne sprawy, jak wymiana kół, napompowanie tych kół, przedmuchanie czegoś sprężonym powietrzem. Więc czy to faktycznie będzie problem, jeżeli nasz kompresor podczas odkręcania jednego koła włączy się na przykład dwa razy? Ja osobiście nie widzę żadnego problemu, ale być może problem istnieje, dlatego zaraz wykonamy test. Przy okazji przetestujemy ten klucz udarowy. Porównam go też z kluczem Yato, który teoretycznie ma dużo większy moment. No zobaczymy, czy ten klucz udarowy, yy, który otrzymaliśmy, w ogóle da radę odkręcić koła z samochodu. Najpierw przygotowałem ten klucz, poskładałem go, to wszystko widzieliście na filmie, ustawiłem ciśnienie zgodne z instrukcją i próbujemy odkręcać. Koła są mocno przykręcone, nie były ruszane przez zimę. I zauważcie, że używam w tej chwili przewodu o przekroju wewnętrznym osiem milimetrów. I klucz mimo to daje sobie dobrze radę na takim przewodzie. Aczkolwiek za chwilę zobaczycie, kolejne koło stworzy nam tutaj trochę więcej problemów i to nie tylko dla tego klucza, ale także dla tego mojego klucza.
Ok, to samo narzędzie, te same parametry, no i niestety nie mogę odkręcić tego tylnego koła. Tak więc do akcji wchodzi mój klucz Yato. Teoretycznie moment znacznie większy, ale ten sam malutki kompresor i ten sam przewód. No i nadal niestety nie udało się odkręcić tego koła, mimo teoretycznie mocniejszego klucza. Ponownie więc założyłem klucz F D dwa tysiące sześćset, tym razem na kompresorze pięćdziesiąt litrów i wężu o przekroju dziesięć w środku i nadal nie potrafię odkręcić niestety tej śruby. Czyli śruba musi trzymać bardzo mocno. Założę teraz mój klucz Yato i zobaczymy, czy to coś pomoże. Przypominam oczywiście, że klucz Yato jest większy. No i zobaczcie, na kompresorze pięćdziesiąt litrów i wężu dziesięć idzie ten klucz bez problemu. Czyli między kluczami na pewno jest różnica. Ale czy faktycznie jest różnica między tym, czy używamy kompresora pięćdziesiąt litrów, czy kompresora osiem litrów? Zobaczcie, teraz na kompresorze osiem litrów i wężu o przekroju wewnętrznym, y, osiem milimetrów nie da rady odkręcić tym kluczem F D dwa tysiące sześćset. Teraz przełączyłem wąż, to ten podmuch powietrza to właśnie było przełączanie węża, na ten wąż z większym wewnętrznym przekrojem i zobaczymy, czy klucz F D dwa tysiące sześćset odkręci tą śrubę na kompresorze ośmiolitrowym. No niestety się nie udało. Czyli co? Oznacza to, że na kompresorze ośmiolitrowym też mój klucz Yato sobie nie poradzi z tą śrubą? Okazuje się, że nie, że bez problemu sobie poradził. Tak więc, jak widać, klucz oczywiście ma znaczenie, ale czy kompresor ma takie duże znaczenie? Wydaje mi się, że jednak nie. Akurat to koło trzymało bardzo mocno, dwa pozostałe koła, klucz F D dwa tysiące sześćset na małym ośmiolitrowym kompresorze odkręcił praktycznie bez żadnego problemu. Y, tutaj właściwie wystarczyły dwa nabicia, żeby odkręcić jedno koło. Myślę, że to nie jest jakiś zły wynik. Kompresor potem sobie chwilę odpoczywa, zanim my zmienimy to koło, opiszemy. Tak więc te kilkukrotne włączenia nie powinny powodować żadnych problemów. W komentarzach dajcie znać, jakie są wasze odczucia i wasze doświadczenia. Moim zdaniem, skoro ósemka sobie poradziła, to dwadzieścia pięć litrów też by sobie spokojnie poradził.
Oczywiście nie chcę być tu źle zrozumiany, że zachęcam kupować jak najmniejszy kompresor do klucza udarowego, bo nie o to chodziło w tym teście, tylko akurat mam dwa takie kompresory i fajnie jest to pokazane, bo jest duża różnica między nimi, a mimo to na ośmiolitrowej sprężarce odkręciłem koła praktycznie wszystkie oprócz tego jednego, co sprawiło nam najwięcej problemów. Ok, teraz przechodzimy do wspomnianych na początku ogłoszeń. Jednak zanim przyjdzie do Was zajączek, to wpierw złóżmy sobie życzenia. W tym trudnym czasie chciałbym życzyć Wam przede wszystkim zdrowia, radości i dużo zdrowego rozsądku. Jak mawiał mój nauczyciel z technikum, pan Jerzy, przyjaciel młodzieży, wszystko można, co nie można, tylko z leksza i z ostrożna. Dlatego jeśli wychodzicie do swojego warsztatu, do pracy, unikajcie kontaktów. Naprawdę ludzie, którzy wydają się zdrowi, mogą być chorzy lub po prostu przenosić wirusa, bo przed chwilą człowiek dotknął klamki, na której był wirus, potem poda tobie rękę, ty się z nim przywitasz, potem tą ręką dotkniesz twarzy albo dotkniesz jedzenia, które potem podasz w domu rodzinie. Tak więc uważajcie, ale wszystko niech będzie ze zdrowym rozsądkiem, bo paradoksy też się zdarzają, tak jak słyszeliście na przykład o wymianie kół, czy powiedzmy korzystaniu z myjni samochodowej, gdzie moim zdaniem pojechanie na myjnię, oczywiście nie jako fanaberia, bo auto stoi pod domem, to może se pojadę na myjnię, ale jeżeli faktycznie na przykład dojeżdżamy do pracy, już szyby są tak brudne, że nic nie widać, no to wypadałoby jednak ten samochód chyba umyć. Tu jeszcze tylko dodam, że na podstawie informacji, które znalazłem, jednak można zmieniać koła i można korzystać z myjni samochodowej. Ale okej, tego tematu już nie będę ciągnął, bo uważam, że moi widzowie to są jedni z najinteligentniejszych i najrozsądniejszych osób, więc chyba nie muszę nikomu tłumaczyć, to jest tylko informacja dla osób przypadkowo znajdujących się na tym kanale. A teraz już wracamy do rzeczy związanych z przyjemnościami i ze świętami. No wiecie, są święta, pora, żeby przyszedł do Was zajączek. Niestety mój zajączek ma dla Was tylko jeden prezent. Tym prezentem będzie ten wspaniały klucz udarowy. Kluczyk jest funfelnówka, no trochę śmigany, bo nagrałem dla Was ten test, no ale odkręcił tylko jeden komplekt kół, czyli praktycznie nóweczka. Więc żeby wspomniany F D dwa tysiące sześćset stał się własnością jednego z Was, napiszcie proszę w komentarzach, jakie projekty wykonujecie podczas epidemii czy podczas kwarantanny, lub jeżeli nie macie możliwości chodzenia do waszego warsztatu, to jaki projekt planujecie wykonać, jak tylko skończy się ta nieciekawa sytuacja.
Niezawisłe jury w postaci mnie wybierze jednego zwycięzcę. Będę zwracał uwagę na komentarze, które będą miały najwięcej łapek w górę. Tak więc możecie zachęcać znajomych, żeby też głosowali na wasze komentarze. Dodatkowo oczywiście trzeba być subskrybentem mojego kanału, żeby wygrać wspomniany klucz udarowy. Spawarki T I G jeszcze nie udało mi się przetestować, ale za to udało mi się przetestować przecinarkę plazmową. Być może to już będzie w kolejnym odcinku. W każdym razie mam mnóstwo materiałów na różne tematy od spawalnictwa poprzez frezarki, a także zaczynam wchodzić w tematykę druku trzy D. Tak więc tym bardziej subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie, żeby zachęcać mnie do produkowania dla Was nowych filmików. No i cóż, widzimy się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie, hej!